Hello besties, witam w kolejnym dniu ze mną. Na śniadanie wleciały placuszki bananowe i oczywiście kawa. Potem zbieram się na trening i powiedzcie, że Wy też zakładacie spodnie na leginsy. Po treningu wstąpiłam po świeżego bajgla. Używamy schodów, pamiętajcie o tym. No i po treningu wleciał taki genialny bajgiel. Oczywiście coś słodkiego, bo ja nie mogę po prostu bez tego, czyli czekolada i moje ostatnio ulubione daktyle. Te kupiłam akurat w Lidlu. Czas na suple i polecam Wam mega ten kolagen, jeśli szukacie czegoś bez słodzików, bo on jest słodzony miodem i jest w takich szotach, także fajnie. Robię sobie obiad, żeby zjeść go później i tutaj wlatuje taki makaron z milionem dodatków. Dostałam ostatnio też takiego fajnego szota żurawinowego, także sobie wypiłam. Potem zjadłam taką małą przekąskę i wypiłam do tego kawę. Poszłam na spacer, no i zjadłam mój obiad, a raczej zjadłam go na kolację. I do tego oczywiście batonik, bo ja nie mogę obyć się bez czegoś słodkiego.